Ja 2 lata, 3 lata temu już robiłem edity, pierwszy z SL-a był.
Only Roblox, pamiętaj nowy. No ja z Robloxa robiłem, z Murder Mystery grałem.
Edit taki zrobiłem, że po prostu rozszerzyłem ekran, no nie? I muzykę dałem, to był mój pierwszy edit z SL-a. I ten mem. White, jak ten mem był, jak ten mem był, White Putin, no nie? I ta muzyczka. Ty, ty, ty.
White Putin?
No, pamiętasz mema tego?
No,
Pamiętasz czy nie?
nie.
Jak ty nie pamiętasz? White Putin, to
Co się musisz przypomnieć mi, bo ja nie pamiętam muzyczki.
no, ty, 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 ty. No, musisz puścić, zobaczyć sobie.
Ała.
Już gena kończę.
Myers mnie goni.
I no i to jest pierwszy taki. Trzeba totemy szukać. Bo chyba są jakieś.
No i...
Pomogę ci zaraz.
A Myers też jest dobry, kurde.
Ja chcę Myersa kupić.
Ile Myers kosztuje?
Ta, Myers jest świetny.
500. 500.
Myers jest gigaczadem akurat.
Możesz się tak zakraść za kimś po prostu. Tak idziesz, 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 a
Gdzie ty wisisz? A, tam wisisz. Dobra.
Dobra, idę po niego.
Ty idziesz? Dobra, to ja kończę gena.
Ja.
Jest chłopem.
Ja Myersa może sobie kupię.
To kończ gena, bo już jeden gość kończy i będzie dwóch.
A se kupuj. No ja właśnie z nim kończę.
Dwa geny. A, dobra. Gdzie on jest? Widziałeś go?
Do mnie coś mówiłeś? Nie. Okej.
Chodź.
Dobra, szybko.
I jest nowa umiejętność taka, że jak kogoś ściągniesz, nie, jak kogoś uleczysz,
Że?
No.
to masz wytrzymałość na 8 sekund, że tak jakby cię ktoś z haka ściągnął, nie?
Że?
To masz wytrzymałość taką.
Ej, panowie, kupiłbym Mike'a Myersa.
<laughs> Majka.
Michaela Jacksona.
Mini Majka.
To musisz odpowiedzieć Szymonowi jakiemuś bombikowi z Fortnite'a. Gdzie jest ten pindziarz?
Powiem.
O kurwa, jest tu?
A wiesz, że masz 125 tam lajków? Kurwa.
Gdzie?
Ja pierdolę, na tym filmie, no.
Pod shortem? No nie wiem.
125 lajków. A,
Ja tylko zobaczyłem wyświetlenia i patrzę, co tu się stało.
to shorty będziesz robić.
Powiem wam, Pinokio mnie ostatnio znalazł. <laughs> Napisał mi też komentarz.
Co to Pinokio?
Pinokio to jest mój stary kolega z haremu.
I Milokio.
No tak, Milokio, Pinokio, tak.
To nie wrzucaj tego, co wczoraj graliśmy. <laughs> Nie wrzucaj.
Nie no, wrzuć, wrzuć.
No.
Nie, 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 nie wrzucaj.
Zobaczymy.
Chyba, że wytniesz to. Mówiłem.
A co ma wycinać?
To, co mówiłem o szczerze.
Ja nigdy nic nie wycinam, czasami po prostu usuwam cały film. <laughs>
Co ci tam napisał?
Pinokio mnie pozdrawiał generalnie.
A.
Także pozdrowiłem
Pod Minecraftem czy gdzie?
pod SL-em.
Mm.
Także bardzo miło mi się zrobiło, bo to jest...
Z haremu?
Tak, z haremu. Bo to jest też mój stary uczeń, jeden z wielu. Ale mój.
Myers mnie goni. Frajer.
Michael Myers. No ale Myers akurat jest no dobry. Kurde.
Frajer jakiś.
Michael jest dobry. Trzeba go dobrze używać jeszcze.
Tak. W sensie Myersem akurat tak trudno to się nie gra.
W sensie, wiesz, o co mi chodzi? Trafiać, nie? Znaleźć hak. A nie jak ja, słuchaj, przejdę obok 20.
No ja haków akurat nie ma trudności szukać.
No bo ty widzisz. Kto to jest tutaj ranny?
O siema, ulecz mnie, ulecz mnie.
Yo, yo. Czekaj, ja ci rzucę apteczkę po prostu. No wyrzuć to.
Nie, nie, ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz.
Nie mogłem tego wyrzucić, nie wiem dlaczego.
Jest tu.
No właśnie dlatego chciałem ci rzucić.
Czekaj, nie, dobra, lecz, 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 dobra, nie zauważył. Nie zauważył.
No to właśnie o tym mówiłem, że trzeba umieć, nie?
Pod prawym lecz. Nie.
No pod prawym leczę.
Taka wolna ta apteczka, czy zużyta?
Nie wiem.
Słyszałem tego skrypta głośnego.
Czekaj.
Co zrobiłeś? Hmm? No.
Ej, on ma skilla, że może mnie zabić chyba od razu.
Tak, ta.
Serio?
Bo się wystalkował do końca. Jak patrzał się długo na ciebie. I może cię od razu powalić.
Wezmę wszystko zrobię.
Ostatni generator.
Nie, nic.
No tak.
Gdzie on jest?
Steven Seward? Myers ile jeszcze raz kosztuje? 500?
500 tych punktów. Każdy morderca.
A to nie dużo jak za Myersa. Się Myers tak szczerze jest OP.
Myers jest OP.
O, chyba zaczął stalkować.
Nie.
Tak, zaczął, bo nie słychać bicia serca już.
Ale kogo stalkuje mnie?
Nie, frajera jakiegoś.
Okej.
Bo to muzyczka taka, ty, to chyba oznacza, że stalkuje.
Ja wiem. Co ja chciałem... Myers miał jakieś fajne takie perki, wiecie, czy dodatki to się nazywało, nie pamiętam, że jak wbił sobie ten trzeci tam poziom, że na hita mógł zabijać, to miał to przez całą rundę, nie musiał później nikogo więcej stalkować, widziałem to kiedyś.
Tak?
No.
Serio?
No, także on jest...
Nie, on zawsze musi stalkować.
Nie, właśnie nie, on ma jakieś dodatki takie swoje, że...
Ja przeczytam zaraz.
Możesz przeczytać Myersa. A to nie jest odgórnie, to tam musi zdobyć, nie?
To było zbyt dawno.
Ten perk, czy tam dodatek, nie wiem.
I gdzie jest ostatni generator?
U niego na pewno? U niego na pewno?
Na środku w domku jest jeden, ja robię.
Czy nie? To nie ten domek chyba.
A to ten tutaj, taki jakby taras, taki nie wiem.
Aha, przyszedł.
Do mnie, do mnie, nie goni.
Michael Myers. Do ciebie?
Tak.
No dobra, bo ja go słyszę przy sobie.
<laughs> Uderzyłem go paletą.
A, no bo jesteście przy mnie, no to inna sprawa, nie?
Trafił mnie.
Słabo.
Ty, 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 ty.
Jest.
Ale paruwa.
Co?
A Myers może stalkować, tak?
Musi. Inaczej jest gównem.
Wiecie co, to ja umiejętność używam sobie, żeby się uleczyć sam, bo...
A, nie trafił, a. Nie no, zblokowałem się!
No i
Co on robi? On mnie stalkuje chyba, czy co on robi?
SG.
Co?
Pomóc ci?
Nie, nie pomagaj.
Mi możesz pomóc.
I odejdź, odejdź, odejdź. No, idź mu pomóc. Nie do mnie!
No idę do nowego.
No,
Nie no.
O kurwa.
idź mu pomóc, ja się sam uleczę. Nie, ktoś mnie leczy, jakiś frajer. Nie. No dobra, chuj w sumie.
Ej, zabiera nowego gdzieś.
No nie, co ty nie powiesz?
Skromne miejsce.
Co ty nie powiesz?
Postaraj się go uratować.
Kampicznie?
Marcin, postaraj się go uratować.
Kampi.
No to róbcie gena gdziekolwiek.
To gen, rób gena.
No słuchajcie, ja mam pierwsze wiszenie, luz.
Rób gena, ja pójdę mu pomóc, bo ja doświadczony ratownik.
Gdzie?
Gop.
A masz tam, Marson, jakiegoś gena?
Czy to jest?
Aktualnie.
Czy to jest? Czy...
Nie, nie ma gena.
Masz.
Uleczysz mnie od razu? Nie.
Chodź, uleczymy go.
Chodź, chodź, chodź.
Tutaj, uleczymy go już. Będziemy widok mieli. Będzie nas stalkować. Tutaj chodź.
No dobra, chodź.
I patrz, rozglądaj się, czego tu nie ma. Rozglądaj się.
On może stalkować w każdym momencie.
Tak?
Tak, może.
Jak wolniej chodzi, to też stalkuje. On nie musi stać w miejscu.
Idzie do nas tamten.
No bo wtedy stalkuje. Właśnie, jak wolno chodzi może. Dobra, chodźcie. Gena robimy.
Ty, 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 ty.
Są dwa miejsca?
Idzie! Idzie Myers.
Którędy?
Będzie od przodu wchodził.
Mam go, mam go.
Ja tam włażę do szafy wywalony mam.
Nie, nie trafił mnie! Ja w niego wszedłem.
Bardzo dobrze. No ci mówię, on nie jest najlepszy. Ale nabił,
Wystalkował mnie.
O cholercia.
nabił, nabił. Ma teraz ten trzeci tier.
Wystalkował mnie.
<laughs> Ja chyba uciekł gdzieś za tobą dalej.
No bo mnie goni.
No dobra, chodź Marson, Marson, Marson.
A ja go tutaj nie...
Niszczymy gena. No, aha, dobra.
Goni mnie cały czas. Goni mnie.
O kur...
No ja nie zepsułem, nie podpisuję się pod...
Jebnął mnie, dobra.
Dobra, gdzieś ciebie uderzył. Dobra, widzę.
Okej, schowam się pod most, zobaczę, czy może.
Nie, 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 nie!
A tu macie totema, no popatrz.
Gratulacje użytkownik.
Ej, on mnie szuka! On mnie szuka!
To on jest upośledzony w takim razie.
On mnie szuka, ja tam za drzewem się chowam, ja pierdolę.
To chyba jest, nie wiem, mój brat bliźniak, nie?
Która godzina jest? Kurwa, on mnie ominął. O nie, znalazł, znalazł, dobra. Fartownie, fartownie mnie znalazł.
Czyli w sumie idź się wyratować, nie?
Michael Myers.
Tak, idź mnie ratować.
Ty, ty,
Zszedł mu trzeci tier,
Róbcie.
ty, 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 ty.
super.
Róbcie, jeden niech robi gena, a niech mnie ratuje tam. Drugi.
No, jestem stosunkowo niedaleko w sumie.
Jest tutaj, no, biegnij ktoś do mnie. Biegnij ktoś, biegnij. Już. Ty Marson gena rób. Ty nowy też tam, bo już ktoś tam idzie.
O nie, nie! Ja wpadłem na niego, akurat prosto na niego.
To nie idź w stronę generatora. Uciekaj tam po drugiej stronie mapy. Staraj się przynajmniej.
Nie no, nie trafił mnie na prostej linii, nie?
Epic fail.
Nie! Teraz ja się zblokowałem, także no.
A jednak nie. Rób gena.
Ta, róbcie gena.
Czekaj, dobra, rób gena, rób gena. Pokazuję mu palcem. Zakumał, dobra.
<laughs>
Alahaba.
Czekaj, nowy, czekaj.
Ale wytłumaczcie mi sytuację, czy to było... <laughs> No nie! Nie trafiłem z Wilczeka.
Dobra, ucieczka. 3, 4.
Idziemy na...
Nie wierzę!
Nie no, nowy, co ty, zabiłeś się. Ja byłem przy tobie już.
Nie uratowałem się w ten sposób.
Co ty kurwa zrobiłeś, nowy? Co ty odjebałeś?
Ej, nowy, czemu zginąłeś?
<laughs> Nie no, Marson, ty dzisiaj jesteś jakiś ospały totalnie.
Czemu zginąłeś?
<laughs>
Czemu zginąłeś?
Ale w ogóle...
No, ja wstałem o 6 dzisiaj.
Wszystko wyjaśnię.
Idzie Myers.
Druga brama, chodź do drugiej bramy.
Idzie do ciebie! Stalkuję go, idzie, idzie! Prawa.
O, uciekłem, uciekłem. Daj się hitnąć. A, stalkuję, dobra, uważaj.
No nie, no muszę uciekać.
O, no druga jest otwarta brama.
Oglądam mecz. <laughs> Chcę zobaczyć, jak Marcin się wywala.
Nie, on się nie wywala, on spokojnie
Nie, żartuję,
Co ty
sobie biegnie do drugiej bramy.
żartuję, żartuję. Żartuję.
No załadowa. Skaskader biegnie, biegnie.
Ty masz lidera? Ty masz lidera? Orson? Nie, to nie lider.
Jakiego lidera?
To nie lider.
Perk taki fajny, że jak robisz z kimś gena, to robisz to szybciej. I inni też mają boosta.
Ogólnie wszystko robisz szybciej.
Tak, i inni też mają boosta do tego, nie?
Wszystko leczenie.
Do szybszego robienia.
Przy tobie.
Tak.
I do leczenia, do robienia genów, do chyba tam niszczenia wszystkiego.
Tak, totemów.
Dobra, czekaj.
No.
Dobra, jest. Jeszcze dwa mecze chyba dam radę zagrać, jak to tak będzie iść.
No i git, lecimy dalej.